Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mała wycieczka, bo chciałem wam poopowiadać o prezencie, który dostałem pod choinkę. I od razu mówię, nic nie było ustawki żadnej. Po prostu było to zaskoczenie. Nawet się nie spodziewałem. <laughs> A jest to bidon. Bidon bezkoszykowy z systemem Fidlock. Dlatego właśnie mówię, wyjdę na rower, poodpoczywam, aromaterapia się przyda. Przy okazji coś tam wrzucę o tym Fidlocku. Także miłego oglądania. Na pewno nie jednemu z was się przyda. Jeśli chodzi o parametry jakieś dokładne, to polecam wejść na stronkę. Nie znam ich na pamięć. Nie wiem, ile on waży. Ale tak ogólnie ciężki nie jest. Poza tym wystarczy nalać 10 albo 100 ml mniej płynu <laughs> i też będzie lekki. Lżejszy w stosunku do innych. Także jedziemy dalej. Pogoda dzisiaj naprawdę dopisała. Żal by było w domu siedzieć. Piękna sprawa, długi cień. Tak się zastanawiam, kiedy się wysypię w rowerze przez przekręcenie tą kamerą. Yes, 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 yes. Kolejny piękny weekend. Kolejne słoneczko. Nic, tylko jeździć, jeździć, jeździć. Ino jazda.
Kolejną ambonę można by odwiedzić, ale ja już tu byłem. Nie chce mi się. O, pięknie, pięknie. Takie polany lubię. Jest szansa na zwierzaki. W lesie prawie ludzi nie ma. Co jakiś czas kogoś spotkam, ale to bardzo rzadko. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pozdrowienia z lasu, z lasów około tarnogórskich. Udała mi się pogoda, udała mi się pogoda dzisiaj niesamowicie. Wyjazd nieplanowany, ale takie są najlepsze. Coś pięknego. Bezwietrznie, słoneczko świeci jak wściekłe, zresztą widać. Chciałem wam dzisiaj pokazać coś, czego sam bym raczej nie kupił, bo jest stosunkowo drogim akcesorium rowerowym, ale w związku z tym, że były święta, znalazłem to pod tak zwaną choinką. Jest to bidon. Bidon z systemem Fidlock. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak się nazywa producent tego bidonu, ale ogólnie system Fidlock. Być może jest to w ogóle nazwa własna. Wygląda on tak, zaraz wam pokażę. <laughs> No i w międzyczasie bateria siadła w GoPro. Już pokazuję, jak to wygląda. Trochę nietypowo będę pokazywał to. Jest to taki bidon. I najciekawsze w tym bidonie jest to, że w ogóle nie ma koszyka. Bidon bezkoszykowy. Sorry za trzęsącą rękę. O, teraz będzie lepiej.
Żeby zdemontować ten bidon, wystarczy go przekręcić w prawo i już go mamy w ręce. Coś niesamowicie szybkiego i wygodnego. Żeby go zamontować, wystarczy go przyłożyć i na magnesach pięknie się łapie. Super sprawa. Czyli jeszcze raz. Przekręcamy w prawo i już go mamy w ręce. Jeśli chodzi o odbezpieczanie, to tu jest ten kapturek. Kapturek, który odsłania ustnik. I żeby się napić, trzeba nacisnąć, bo jest tutaj w środku zawór zabezpieczający. Nie wystarczy przechylić, bo nic nie poleci. Tylko trzeba nacisnąć. Naciskamy i leci soczek. Oj, wyszło z kadru. Naciskamy i leci soczek. Marnuję trochę drogocennego napoju. Bardzo wygodna rzecz. I zamykamy. Nie mam go zbyt długo, bo tak mówię, od świąt. Także nie mam jeszcze opanowany za bardzo w czasie jazdy, jak go odbezpieczyć i tak dalej, żeby się napić. To już nie jest to żadna filozofia. Ale w związku z tym, że w zasadzie piję tylko wtedy, jak się zatrzymuję, żeby odpocząć, popodziwiać widoczki, to nie mam z tym problemów. I tak jak mówię, z powrotem, żeby go założyć, zrobimy tak, będzie lepszy widok. Żeby go założyć, łapiemy i na magnesach chwyta. Naprawdę polecam. Cena niecałe 200 zł, ale wydaje mi się, że wart jest każdej ceny. Są różne pojemności, z tego co widziałem na necie. Ten jest chyba o pojemności 590 ml. Także no, za duży nie jest. Jakieś takie dłuższe wypady to trzeba niestety mieć dwa bidony. To też zależy od tego, jakie kto ma zapotrzebowanie. Ale ogólnie naprawdę warto. Także polecam, polecam. Wrzucę za chwilę też w filmiku kilka zdjęć takich, żeby było może trochę bardziej widoczny, dokładniejszych. Będziecie mogli zobaczyć, jak znajdę jakiegoś linka, to też podrzucę. Jak nie znajdę, to łatwo znajdziecie. Bidon Fidlock. Także Także. Kupujcie. <laughs> Nie jest to żadna reklama, po prostu takie polecenie z mojej strony. Bo nic z tego nie mam oczywiście, ale kiedyś jakiś czas temu trafiłem gdzieś w tą ofertę. Mówię, kurde, no fajna, fajna rzecz, ale... No i znalazłem pod choinką. Rzadkość w lasach ostatnio, żeby paśniki były pełne. Przeważnie te zimy mamy ostatnio takie słabe, że raczej w paśnikach pusto. A tu proszę bardzo, pełno jedzonka. Sianko, sianko, sianeczko. Idę zobaczyć, może jakiś prezent w sianku znajdę. Bożonarodzeniowy. O, jeszcze się pizłem w głowę. Nie, chyba nie ma nic. Nie chce mi się tego przeczęsywać. Ale ładnie pachnie. Sam bym spróbował. Jak w stodole. Jak w stodole u koników. No, fajnie jest. Rewelacja dzisiaj, rewelacja. Uwielbiam taką pogodę. Dobrze, że to nie jest lato. 30 stopni w cieniu. Tylko zima i 5 stopni w cieniu. Ubrać zawsze się można, a rozebrać to się można tylko do pewnego momentu. No, także jest piknie, piknie. No. Jakiś szuterek taki. Gravelowy szuterek. To lecimy. Czas na małą przerwę. Trzeba się coś napić. Przede wszystkim coś zjeść. Dzisiaj trafiło na Snickersa. To też nie jest reklama. <laughs> Węglowodany trzeba uzupełniać. Także uzupełniamy. Tak się zastanawiam. Nazwa tego kanału mam Wariat na dwóch kołach czy kółkach. Na razie tego wariata nie widać. Trzeba by zacząć coś odwalać. Tylko nie wiem, co w moim wieku można odwalić jeszcze. Ale może się coś przytrafi. <clears throat> Także warto obserwować. Może się coś wydarzy. A jak nie, to będą po prostu zwykłe przejażdżki po okolicznych lasach. Dokładnie po lasach wokół Tarnowskich Gór. Na razie takich bliższych. Później planuję z kolegami ładować rowery do samochodów i gdzieś jechać dalej. Ale to dopiero jak się wiosna zacznie. Bo teraz jakoś tak trudno się umówić. Pogoda taka niepewna i w ogóle. Ale wszystko przed nami. Także patrzcie, obserwujcie, lajkujcie. Jakie zdjęcia trzeba czasem porobić. Maszynu. Kurde. Jutro rano idę do lasu. Jak będzie podobna pogoda, to będą zdjęcia fajne. Plecak bym musiał zdjąć, bo tak trochę bruździ. Ale to nie jest reklama roweru. O tej lampce muszę kiedyś jeszcze popowiadać. Bo też jestem zadowolony. Mogę również zapowiedzieć film o tej torebce narurnej. Też ciekawy patent. Chociaż ma jeden ważny błąd, ale to dopiero na filmiku kiedyś opowiem. Błąd konstrukcyjny. A tak jakoś damy radę. Ciekawie wyglądające drzewa pozostawione takie pojedyncze po tej wycince.
Oho. Samotne drzewo. Jakby była mgła, to by też mogło fajne zdjęcie wyjść. Ale mgły nie ma i nic nie wyjdzie. Dzisiaj jest tak bezwietrznie, że mgły nawet w niektórych częściach lasu się jeszcze utrzymują. Pięknie to wygląda. No chyba że przez moje okulary. Wiadomo, że zawsze okulary trochę dodają takiego uroku, kolorytu. Ale naprawdę fajnie. Znowu przecieram ścieżki. Znowu jadę drogą, którą nigdy nie jechałem. W ogóle dzisiaj strasznie się kręcę. Totalnie bez planu. Totalnie bez jakiegokolwiek namysłu. Po prostu przed siebie. A że las ma tylko tam, nie wiem, kilkadziesiąt kilometrów kwadratowych, to raczej nie ma szans, żebym się jakoś strasznie zgubił. Proszę bardzo. Tu jakie światło. Nie no, tutaj chyba wyciągnę aparat. Tylko że mam, kurczę, długie szkło 45 w systemie mikro 4 trzecie i nie wiem, czy za daleko, czy za blisko nie stoję. Ale spróbujemy. Spróbujemy coś zrobić. Filtrów też żadnych nie mam, ale... O, może coś z tego będzie. Troszkę przymkniemy przysłonę. Ekspozycja. O, co się stało? Coś mi się nie spodobało. Ekspozycja. Trochę rozjaśnimy. A rowerek też niech będzie, nie? Na zdjęciu. No, tak średnio.
Podejdę trochę bliżej, może jakieś inne, z innego miejsca. O, będzie ładnie. Jak coś wyjdzie fajnego, to wrzucę. Wrzucę do filmu. Ale cisza. Cisza niesamowita. Dobra. Starczy. Jakby ktoś się zastanawiał. Olympus M1 Mark II. I szkło oczywiście Olympusa również. Co prawda portretówkę zabrałem dzisiaj na wycieczkę do lasu 45 1.2, ale uwielbiam to szkło. Zresztą wersja Pro musi być, musi dobre zdjęcia robić. Wyjechaliśmy do Boruszowic. Przez przypadek trafiłem w moje rodzinne miejsce. I przy okazji mi się przypomniało, że kiedyś tu na motocyklu jechałem. I nie chciałem, i chciałem powiedzieć, że nie na krosie, nie na DV, tylko na Nakedzie. Więc było gdzie jechać. Było na co uważać. No ale wycieczki motocyklowe też będą na kanale. Jak się tylko ociepli, bo przy tam 100 km na godzinę powiedzmy to 5 stopni to tak trochę zimno.